Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Minecrafta po dość sporej przerwie, bo przerwie od sierpnia trwającej. Mm, gramy na paczuszce mm, Horizons. Nie, nie chcę to, to włączyć tu. Gramy na paczce modów Horizons. Jest to paczka modów z launchera Feed the Beast. Czyli jest to launcher... Mm, liście. Jest to launcher tam, gdzie jest paczka modów Direwolfa i te wszystkie inne paczki Feed the Beast. Jakieś drzewo. Zaczniemy bić. Postanowiłem na tej paczce spróbować. Początkowo miałem plany, żeby mm, nagrywać na paczce właśnie Direwolfa, ale mówię, że pomyślałem, że już na tej paczce nagrywałem na Direwolfie, bo tam wiecie, Direwolf ma te mody wszystkie, Buildcraft, te takie techniczne mody, a na tutaj nie ma technicznych, tu są bardziej takie, że tak powiem, przygodowe mody, mogę, jeśli mogę to tak określić. To znaczy, że jest te różne takie warzywka są, to to? Nie wiem. Coś mi komputer dziwnie chodzi. Wiecie, stary grat to jeszcze dziwnie chodzi. E, te wszystkie takie mody przygodowe tutaj są i postanowiłem spróbować na tej paczce nagrać. Na tamtej już nagrywałem, dlatego myślę, że to nie będzie wcale takie głupie. E, spróbujemy na tej, najwyżej wiecie, pogramy, zrobię jakąś jedną serię dwudziestu odcinków na tej i można na przykład przejść na inną, nie? To przecież nie jest nic na stałe. Zetniemy jeszcze to jedno drzewko. Mm, tak ogólnie postanowiłem, że te odcinki będą jakoś nie będą trwały zbyt długo, żeby trochę nie zanudzić i trochę, żeby bardziej może urozmaicić. Postanowiłem, żeby odcinek trwał piętnaście, góra dwadzieścia minut. To jest tak maksymalnie to, to dwadzieścia. Będę się starał takie krótsze nagrywać, bo jeśli lepiej się je ogląda. Sam wiem, jak oglądam jakieś filmiki na YouTube, to ogarniam, że na przykład z Lola filmy, to tam będą oczywiście jedna rozgrywka pełna, ale takie z innych gier to wolę, żeby były jakieś e, krótsze. Sam wolę taki film oglądać. Ostatnio zacząłem oglądać mm, filmiki z Minecrafta, o tak o, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. E, to trwały te filmy czterdzieści minut, to powiem wam, że po dwudziestu minutach już mi się jakieś bugi z wodą chyba są.
Nie, w ogóle ta woda jakaś trzy D jest. What the fuck? Jak fajnie. Muszę ogólnie poczytać o tej paczce modów, bo na serio naprawdę nie... Nie za bardzo też ogarniam te wszystkie mody, jakie są. Mamy oczywiście ten Not Enough Items mod, że mamy podane te wszystkie przedmioty, co możemy zrobić. Mamy tu jakieś tam techniczne mody, ale jest też na przykład Tropicraft, który jest bardzo fajny. No nie będę wam teraz pokazywał tych wszystkich tych stron, bo to trochę by zajęło. Są te wszystkie takie rzeczy do budowy. To jest właśnie ten Tropicraft. Jakieś te przedmioty różne, jak to się robi. Okej, dobra. Nieważne. No ta fajna woda. Gdzieś się trzeba wybudować. W ogóle teraz muszę ogarnąć, na jakim ja poziomie gram. Bo szczerze to ja nie wiem. Normal. No to normal jest okej. Jest okej normal. Może być. Normal jest spoko. Jej, ile tu tego takiego małego gówna leży. O, ananas. Ananasa to my zbierzemy. On jest fajny. Dobra, to co, coś, coś wybudujemy. Wiecie, pierwszy odcinek to... Czego mam nic nie budować, tylko razu się zabieramy do roboty. W sumie to jest fajnie. Na, na, tak na pierwszą bazę. Zobaczymy, gdzie jest słoneczko. Wyjdźmy może jakąś górę. O, tam jest ta trzcina. To idę jeszcze po tamtą trzcinę, bo ona jest fajna. No w ogóle to trochę się stęskniłem za tym nagrywaniem. Bo wiecie, od sierpnia do... Nie, ty mnie nie goń. Ja nie chcę ciebie tutaj. Wiecie, od, od sierpnia do... No, wyłączę to, wyłączę to na razie. O, będzie lepiej. Od sierpnia do... Dzisiaj jest, mamy czerwiec, tak? Czyli szósty. No to jest jakieś... Dobrze, dobrze liczę? Nie wiem, już nie liczę. Mm, to jest jakieś y, dziesięć miesięcy. dziewięć miesięcy. Czyli dobrze liczę. Chyba dobrze. Mm, tak więc trochę czasu minęło. Ja sobie zdaję z tego sprawę. Ale wiecie, to miałem klasę, byłem w klasie maturalnej. Ostatniej już. I chciałem się trochę przyłożyć. No, nie mówię, że nie grałem w ogóle, nie? Grałem tam czasami, ale jakoś nie miałem zbytnio czasu, żeby to wszystko ponagrywać, ogólnie nagrać i wyrenderować. Bo tam wrzuci to się samo wrzuca, nie? To, to ja nic z tym nie robię, ale mm, wyrenderować to i I ogólnie, wiecie, gadać, nagrywać. Takie rzeczy. Tak więc odpuściłem, wolałem odpuścić. A teraz już jestem po maturkach. Wszystko jest dobrze, więc... Znaczy nie wiem, czy jest dobrze. Dobrze to będę wiedział, czy jest pod koniec czerwca, czyli za, jak dzisiaj mamy trzeci czerwiec, wtorek. Czy jest dobrze, to ja będę wiedział za jakiś, no niecały miesiąc. Okej. A co to tam takiego, o takiego tam jest? Ej, co to jest? Ja nie wiem, czy ja mogę tam iść. To... Nie mogę tu iść. Bo to będzie chyba biło. Nara. Ja przyjdę tam do was. To jakby ich tak... Nie, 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 ja się wrócę. O, zobaczcie, tu jest taki fajny mod. Zobaczcie, zaraz może będzie widać. O, liście latają. Fajnie to wygląda. Dobra, coś się trzeba, trzeba się gdzieś wybudować. Tak na razie. A tu nie ma mapy, widzę. Minimapy nie ma. Może sobie dogram minimapkę. Bo to oczywiście można dogrywać różne mody. Tak więc może sobie jakieś mody dogram. Znaczy jakieś mody, minimapy w sumie tylko. Bo tych technicznych modów nie chcę. Na razie. Tu jest jaskinia. Gdzie? Jest żelazo, ale węgla nie ma. A węgiel jest potrzebny. Tam też jest kolejna jaskinia. Tu są klipery! Myślałem, że to jest wodny. Mamy jedną y, owieczkę, słyszałem. Dobra, tam nie będę wchodził, bo... Ponieważ, bo ponieważ i dlatego, że nie mam pochodni i by było ciemno dla was. Ale znalazłem... Nie wybuchaj. Ja go będę tłukł przecież piętnaście godzin. Może wybuchnij? Dziękuję. Nie, życzenia wybuchają. Mądre te stworki są. Znowu Enderman. Widzę, bugi są cały czas takie same z tym tym. Nic nie naprawili. No ale co zrobić? Jest, owieczka, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Zadam ci podwójne uderzenie. Jej, mięcho z owieczek.
Jeszcze jedna owieczka by się przydała, żeby mieć łóżeczko. Łóżeczko będzie fajne. Dobra. To co? Lecimy tutaj, może coś będzie, jakiś ten... Ciebie to ja nie chcę na razie. Chciałbym mm, jakiś węgiel. Siemanko. czterdzieści masz. Co tam jest? Thaumcraft. To jest Thaumcraft. Tak, jest tu Town, Thaumcraft. Mm, czy te wszystkie magie, to wszystko? To to jest. A to zauważyłem, w każdej paczce modów jest. Wiecie co? Ja to bym się gdzieś tu oddelegował. Może tam gdzieś chciałem mieć... Auć. Nie bij mnie. Auć. Nie bij mnie. W ogóle to robi się ciemno. A ja nie mam domku. Auć. Tu jest fajnie. Tu mi się podoba. Tu się zakopiemy na noc. Auć. Tak, tu jest fajnie? Tu nie jest fajnie. No ale to szczegół. Tu sobie zrobimy. O, tu sobie zrobimy. Zaraz ja wam trochę rozświetlę. Na razie, dopóki nie ma pochodni. Nie bij mnie, gnoju ty. A wiecie co? Zakończmy tutaj odcinek. Będzie noc. I zaczniemy w tym samym miejscu od następne, w następnym odcinku. Tak więc ja się z wami żegnam. Patrzymy na jak księżyc wstaje. I co? Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Zaraz mnie głód zabije. Bo i nie. Dobra. Tak więc co? Ja się z wami żegnam. Cześć, paczołem i na razie.